Dzień dobry widzowie, z tej strony Tiger Bonzo. Zapraszam do e, subowania kanału Tiger Bonzo T V i zapraszam do lajkowania mojego fanpage'a Tiger Bonzo, co ma trzy tysiące lajków, ponad trzy tysiące, zaraz będzie cztery tysiące lajków. Zapraszam na subowanie e, kanału Tiger Bonzo T V i do lajkowania. Chciałem tu widzowie podziękować, że coraz więcej subów jest, pięćset subów. Jeszcze nam brakuje sto pięćdziesiąt subów, żeby było sześćset pięćdziesiąt subów, widzowie. Bardzo się z tego cieszę, że e, po prostu zaczynacie tutaj e, ogarniać. Widzowie, to bardzo z tego się cieszę, że zaczynacie kojarzyć mnie jako znanym youtuberem, czyli e, e, królem internetu, jak wy tu mówicie, widzowie. Bardzo z tego się cieszę, że to się zaczyna rozwijać. Tak mówiłem, widzowie, od rana, że będziemy budować ten kanał Tiger Bonzo T V i dzięki temu coraz więcej subów idzie na kanale Tiger Bonzo T V. Bardzo z tego się cieszę w ogóle, że coraz więcej właśnie tego jest, coraz więcej e, was wchodzi i subuje. Bardzo się z tego cieszę. Jak będzie sześćset pięćdziesiąt subów na kanale, no to wiadomo, że tak była umową e, stream na e, kanale i no i poradnik kręcenie spinnerem. Ale jeszcze raz widzowie, chcę przekazać informację, że jak będzie około tysiąca już subów na kanale Tiger Bonzo T V, jest dla was niespodzianka. Jaka to będzie niespodzianka? Widzowie, nie powiem wam. Jak dobijemy do tysiąca subów, to wam powiem. A to będzie dobra niespodzianka, bo każdy na to czeka. Nieraz, nie dwa się widzowie pytaliście, jest niespodzianka, ale to, to od was zależności. To jak będzie na szybciej już tysiąc subów, to dostaniecie tą niespodziankę na szybciej. To wszystko jest od was zależne. Widzowie, że ja staram się, budujemy ten kanał, żeby każdy, nie, każda miejscowość, czy gdzieś byście pojechali i byście pokazali e, kanał Tiger Bonzo T V, żeby każdy wiedział, co tu się dzieje na tym kanale. Trzeba rozbudować ten kanał dobitnie. Tak mówię, widzowie, będziecie ze mną współpracować, to szybko rozbudujemy ten kanał, że będzie coraz więcej widzów, którzy subują i wysyłają do znajomych. To właśnie na tym polega, widzowie, że trzeba stopniowo zacząć budować ten kanał.
To, że już jest rozbudowany, trzeba bardziej rozbudować. No i wiadomo, widzowie, trzeba po prostu zachęcić y, ludzi do subowania tego kanału Tiger Bonzo T V, żeby ten kanał był popularny na YouTubie. Żeby nie było tak, że y, gdzieś podejdziecie, czy po, przy, pojedziecie do znajomych, znasz Tigera Bonzo? Nie. Żeby nie było. Chodzi o to, żeby e, taki Bonzo T V był znanym kanałem na YouTubie, wszędzie, w różnych miejscowościach. Żebyście zrobili sztos, widzowie. To jest podstawa tego, co mamy robić. To jest pierwszy element do zrobienia. Drugi element, powiem wam, jak już będzie ogarnięty kanał, rozbudowany, więcej ludzi będzie wchodziło. Uwierzcie mi, widzowie, że y, ja nie jestem żadnym chamem, ani staram się y, szczególnie wam pokazać, że można rozbudować ten kanał w ciągu niecałego miesiąca. Tylko trzeba chcieć, widzowie, żeby to ogarnąć. No i tak mówię, no dziękuję za to, że jest pięćset subów. Dobijamy do tysiąca, zobaczymy, czy wam się uda, widzowie. Tak mówiłem, jest umowa, że jak będzie sześćset pięćdziesiąt subów, będzie stream na żywo. No i będzie pokaz spinania, kręcenie, jak można się nauczyć jednym palcem wykręcić spinnera. Ale to jest od was, widzowie, e, zależy nie ode mnie, bo ja się staram i to jest właśnie podstawa. Trzeba współpracować ze sobą i pomagać. Wy, widzowie, też pomagacie, próbujecie budować ten kanał, rozbudować. Ja też będę rozbudowywał ten kanał. Różne będą tematy, różne yy, narzucanie różnych poradników, to wszystko wkrótce. Ale wy jako widzowie musicie wkład pracy dać. Nie to, że tylko ja mam wkład robić. Wy jako widzowie też robicie wkład. Budujemy wspólnie ten kanał, żeby każdy znał ten kanał. No i propsował. To jest podstawa, widzowie. Dziękuję za y, posłuchanie mnie, wysłuchanie mnie informacji na ten temat. No i czekam na wasze efekty współpracy, żeby rozbudować ten kanał. Pozdrawiam, widzowie, w następnym odcinku się widzimy. Bęc tego typu, bęc.